Hej moi drodzy, prepersi, preperki. Poprzedni film był o tym, o politykach i polityce. Ja narzekałem na polityków generalnie, jaki on ma stosunek do Polaków. Jak ktoś chce, to niech sobie naprawdę zobaczy, bo taki materiał nie jest u mnie zbyt częsty. Polityka nie gości u mnie na kanale. Ale generalnie w skrócie powiem wam tak, no jeden z polityków wypowiadał się, że no nieważne, że paliwo jest, za chwilę będzie po 10 zł, tak? Nieważne, że opał drożeje bardzo radykalnie, a poza tym już go nie będzie można kupić, tak? Bo będzie zakaz tutaj węgla sprowadzania, tak, do gospodarstw domowych ze wschodu. Nieważne, nieważne to jest, Polacy akceptują wyższe ceny paliwa, rozumieją, że to jest konieczne i tutaj jest pełne zrozumienie społeczne, tak? Wszystko jest dobrze, nic się nie dzieje, nic nie panikujmy. Tylko, tylko, moi drodzy, nie wiem, czy pamiętacie przygodę moją sprzed paru tygodni, jak ja nie zapłaciłem omyłkowo za prąd, to od razu firma się nie certoliła, tylko szybko mi wysłała montera, żeby mi ten prąd odłączył. Finalnie byłem krótko bez prądu, szybko prąd został przywrócony, natomiast no, wystąpiła taka sytuacja, jak wystąpiła. I teraz no, ja miałem te 300 zł, żeby zapłacić zaległy rachunek, oczywiście za prąd. Ale co jeśli bym tych 300 zł nie miał, bo przez konieczność zapłacenia o wiele wyższej ceny za opał, no musiałbym przede wszystkim kupić ten opał, który coraz ciężej dostać na zimę na przykład dla rodziny, tak? No, co jeżeli musiałbym wydać kilkaset złotych więcej na benzynę, no zresztą muszę wydawać miesięcznie kilkaset złotych w tej chwili więcej na benzynę, no ale no, wyjazd i sprawy rodzinne są koniecznością, więc no, jakiś priorytet rachunków oczywiście jest. No i dobrze, no ten polityk, który tak mówi, że to nie ma znaczenia, że Polacy akceptują te podwyżki, że to musimy być przeciwni tutaj pewnej opcji politycznej wszyscy, że no tego polityka nie było, jak mi energetyka prąd odcinała, tak? Gdzie ten polityk był, przepraszam cię? Gdzie? No nie, no politycy mają nas w D generalnie i tego tyczy mój poprzedni film. Zachęcam, żeby zaglądnąć. Ale już dosyć narzekania na polityków. Tutaj inne są standardy dla nas, malutkich ludzi, a inne są standardy prawne i są równi i równiejsi w tym naszym kraju po prostu, tak? No politykom wolno więcej, są ponad prawem.
Żeby nie powtórzyła się taka paraliżująca sytuacja, jak ostatnio, zacząłem sobie rozkminiać, jak zrobić instalację oświetleniową plus zasilanie drobnych urządzeń w standardzie USB. Kupiłem sobie trochę kabli, złączek, jeszcze kupię więcej złączek kabli. Awaryjnie powerbank, jeszcze drugi dokupię powerbank, ale docelowo będzie większy akumulator, panel solarny, żeby to naładować w dłuższym czasie i żaróweczki oświetleniowe no tutaj są na kablach USB, po prostu w standardzie właśnie USB. I takie żaróweczki do oświetlenia miejsca, lokalu mieszkalnego w przypadku braku prądu jak najbardziej będą spełniać swoją funkcję. Na razie dwie żaróweczki kupione, akurat się mieszczą do jednego tutaj powerbanku. Tak, testowaliśmy, kolega ma identyczny zestaw, testowaliśmy go na biwaku. Bardzo fajnie nam rozświetlił, bardzo fajnie nam rozświetlił tutaj obozowisko. Ja to spróbuję podnieść. Chyba po 5 watów ma każda, z tego co wiem. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, zobaczcie, to rozświetla komfortowo pomieszczenie, podnoszę to wyżej. Jeszcze wyżej test. O. I to są tylko dwie żaróweczki na jednym powerbanku. Także jak najbardziej awaryjnie zrobię sobie instalację USB. Rozprowadzę sobie przewody USB maksymalnie dyskretnie i będę miał w razie W no po prostu oświetlenie plus zasilenie laptopa, zasilenie tabletu, telefonu, może modemu GSM przenośnego LTE, załóżmy jakiegoś, tak żeby też być połączony ze światem. Radioodbiornik, że krótkofalówki jakieś jeszcze do tego dojdą. Jeszcze pracuję nad rewitalizacją CB Radia, żeby w razie kryzysu, w razie W mieć jakiś komfort funkcjonowania. No i w razie chociażby awarii sieci energetycznej. Teraz byłem, słuchajcie, na Pomorzu i na osiedlu, na którym byłem, przez no, wiele godzin nie było po prostu światła żadnego. Zatem miałem akurat świeczki, komplet świeczek, zapałki i tak dalej. I wiadomo, że no, po ciemku nie siedziałem, ale nawet teraz podczas weekendu, czy nie u mnie, ale byłem w cudzysłowie ofiarą blackoutu iluś tam godzinnego. Cała dzielnica nie miała po prostu światła, energii przez jakiś czas. Także też na wypadek takich, powiedzmy w cudzysłowie, awarii kryzysów. Chcę mieć fajną instalację i światełko właśnie w standardzie USB. Dlaczego USB? Bo jest to wielofunkcyjne tak naprawdę. Jest to wielofunkcyjne. Można spiąć różne standardy urządzeń, po to są przejściówki różnego typu, mikro, mini, C, tak? I w supermarketach, takich powiedzmy bardziej trochę, no, pod tytułem 1001 drobiazgów za 5 zł, naprawdę, no nie za 5 zł, ale te kable i złączki można bardzo tanio kupić. Dzisiaj też się wybiorę i kupię jeszcze kilka metrów kabla USB, parę złączek, może jeszcze większy powerbank. Dobra, rozgadałem się, moi drodzy. Tak mi się to podoba rozwiązanie, które kolega wymyślił. I na biwaku sobie używaliśmy go, a teraz mam swoją własną sztukę tego rozwiązania. Pozdrawiam, dajcie swoje sugestie i będziemy w kontakcie. Hejka, hejka.